Ferie w placówkach WSM płyną bardzo szybko, zwłaszcza że plan zajęć wypełniony jest po brzegi ciekawymi propozycjami. Jedną z nich było spotkanie dzieci z panią leśnik Marią Poznerowicz z Nadleśnictwa Wieluń połączone z warsztatami.
Będziemy lepić tak zwane ptasie kule, czyli na smalcu będziemy jakby smalcem zlepiać ze sobą ziarna. One będą wywieszane na sznureczku i będzie można taką ptasią kulę powiesić dla ptaków.
W trakcie spotkania dzieci dowiedziały się, że zima to czas, kiedy leśne zwierzęta i ptaki potrzebują pomocy ze strony człowieka. Część ptaków odlatuje do ciepłych krajów, ale niektóre gatunki są z nami przez cały ten zimny okres, dlatego trzeba o nie zadbać.
Jeśli już to robimy, to robimy to przez cały sezon zimowy. Czyli jeżeli zaczynamy późną jesienią, robimy to aż do początku wiosny, ponieważ gdybyśmy przestali teraz, mimo że zrobiło się na dworze troszkę cieplej, to wciąż na zewnątrz nie ma dostępnego tego pokarmu dla ptaków. Po drugie, bardzo ważne jest, żeby wiedzieć, czym dokarmiać, tak żeby nie zaszkodzić. Czyli dokarmiamy tym, co zwierzęta mogą znaleźć w naturze, na przykład ziarnami, orzechami. Można ugotować warzywa, ale w takim wypadku trzeba pilnować, żeby zawsze były świeże i żeby ptaki zdążyły je zjeść. Co jeszcze? Smalcem. Na pewno nie dokarmiamy chlebem czy popsutymi resztkami.
Dokarmianie ptaków zimą to także doskonała okazja do kształtowania odpowiedzialności i wrażliwości na los naszych skrzydlatych przyjaciół. Dzieci bogatsze w przyrodnicze wiadomości z ochotą zabrały się do wykonania kul tłuszczowych dla ptaków, dzieląc się swoimi wrażeniami z ferii zimowych w placówkach spółdzielczych.
Jak się robi taką kulę? Możesz nam opowiedzieć? W jaki sposób ją zrobiłaś?
Szyszkę owinęłam linką, a później smalcem owinęłam szyszkę, a później nasiona się te
Co zrobisz z taką kulą?
powieszę na drzewie, żeby ptaki jadły.
Jak myślisz, to są fajne zajęcia w czasie ferii zimowych?
Tak.
Dlaczego?
Po prostu są miłe, fajne, fajnie się spędza czas po prostu.
Na początku trzeba mieć szyszkę i zawiązuje się nią w sznureczek. A potem z smalca robi się kulkę i zamacza w nasionka, a potem się to wbija w szyszkę. No i daje się więcej nasionek.
To nie jest trudne zadanie.
A co stanowiło największą trudność?
Chyba zawiązywanie szyszek po prostu dlatego, że nie umiem wiązać, a tak to w miarę proste wszystko.
Nie przeszkadza wam ten lepki smalec?
Lekko mi, a nie wiem jak Jagodzie.
Ale widzę, że już ręce czyste.
No tak.
Powiedzcie, co zrobicie z tymi kulami?
Ja chyba zawiozę do babci i babcia tam powiesi, bo nie mam gdzie.
A powiedzcie jeszcze, w jaki sposób spędzacie wakacje czy ferie zimowe tutaj w Spółdzielczym Domu Kultury?
Bawimy się, układamy, gramy w tenisa i różne rzeczy po prostu.
Mi ferie tu się bardzo, bardzo podobają. Na wakacjach jeszcze nie byłam, ale wiem, że tu jest super już. I mam nadzieję, że mi się uda w tym roku tu na wakacje przyjść.
Tłuszczowe kule dla ptaków oblepione mnóstwem nasion dzieci zabrały ze sobą, żeby zawiesić je na gałęziach drzew.